Czy upadły jest w stanie ukryć majątek przed syndykiem? Dzisiaj będzie o tym, w jaki sposób syndyk weryfikuje Państwa sytuację majątkową i jakich narzędzi używa do tego, aby Wasz majątek odnaleźć. Powinniście Państwo pamiętać, aby raczej stronić od sytuacji takich, by nie wykazywać przed syndykiem jakiegoś danego składnika majątkowego, tym bardziej, jeżeli jego wartość jest znaczna. Oczywiście są takie sytuacje, kiedy moi klienci bądź też upadli, których postępowanie upadłościowe prowadzę, zapominali o jakimś danym, danym aktywie. Możemy tutaj na przykład przywołać sytuację, w której upadły zapomina o tym, że jest udziałowcem w nieruchomości w, w zakresie na przykład jednej czterdziestej. Mieliśmy taką sytuację, iż nasza klientka zapomniała, że odziedziczyła po zmarłej matce nieruchomość położoną w Gdyni. Także takie sytuacje się zdarzają, niemniej oczywiście należy takich sytuacji jak najbardziej unikać. Generalnie, jeżeli ktoś świadomie, bądź czasami nawet nieświadomie zatai jakiś majątek przed syndykiem, musi, musi oczywiście liczyć się z tym, że istnieje ryzyko umorzenia jego postępowania upadłościowego. No a wiadomo, że jeżeli jakiegoś składnika majątkowego się nie wyda, no to istnieje też ewentualne ryzyko postępowania karnego. Natomiast jako tako, jeżeli nawet wykazujemy syndykowi cały, cały swój majątek, wskazujemy, gdzie on jest położony i jakiego rodzaju jest, jest to właśnie majątek, to tak czy inaczej syndyk ma obowiązek Państwa zweryfikować. I docelowo pierwszym jakby tutaj, pierwszą instytucją, do której zwraca się syndyk, jest oczywiście Urząd Skarbowy. Takie zapytanie syndyka skierowane do skarbówki będzie polegało na tym, aby Urząd Skarbowy wskazał, jakich czynności prawnych w związku ze swoim majątkiem upadły dokonywał na przestrzeni ostatnich pięciu lat przed dniem złożenia wniosku o ogłoszenie upadłości. No i oczywiście Urząd Skarbowy wskazuje szereg informacji dotyczących choćby nieruchomości, bardzo często różnych ruchomości, informacji o ewentualnych spadkach, których, które, które, które upadły mógł nabyć na przestrzeni tego czasu. Są też informacje zawierane o dochodach, które upadły zawierał na przestrzeni ostatnich pięciu lat. Więc jakby multum bardzo ważnych info-, informacji, które mogą z kolei służyć syndykowi do być może zakwestionowania pewnych czynności, których, które były dokonane w krótkim okresie czasu przed dniem złożenia wniosku. No a z drugiej strony też oczywiście w jasny sposób te informacje wyjaśniają, czy rzeczywiście upadły wskazał i wydał cały majątek, czy coś chciał przy oka-, przy okazji ukryć. Drugą instytucją, z której otrzymuje informacje, jest Zakład, Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Otóż ZUS wskazuje syndykowi masy upadłości, jakie świadczenia ewentualnie pobiera upadły. Jeżeli żadnych nie pobiera, no to oczywiście taka informacja znajduje się w od-, w odpowiedzi, ale docelowo ten zabieg Z U S, z ZUS-em służy temu, aby syndyk miał świadomość tego, czy ewentualnie jakieś świadczenia być może mogą podlegać potrąceniu. Trzecim miejscem, do którego syndyk musi złożyć stosowne pismo, jest Krajowy Rejestr Sądowy.
Informacja z K R S-u wskazuje, czy upadły posiada jakieś akcje bądź udziały w spółkach. No i też niejednokrotnie spotykam się z tym, że dostaję szereg informacji na temat tego, czy dana osoba piastuje jakieś funkcje w zarządach różnych, różnych firm. Czwartym miejscem, do którego składany jest wniosek, jest komornik sądowy. Syndyk powinien złożyć wniosek o poszukiwanie majątku upadłego i musicie Państwo pamiętać o tym, że jakby te poczynania komornika na wniosek syndyka nie będą polegały na tym, że komornik przyjdzie do miejsca zamieszkania i będzie weryfikował, co Państwo macie pod szafą. Te czynności będą polegały bardziej na tym, aby zweryfikować takie rejestry, do, do których dostępu nie ma syndyk. Czyli oczywiście będą zweryfikowane księgi wieczyste, będzie zre-, zweryfikowany rejestr C E P I K pod kątem tego, czy upadły posiada jakieś pojazdy na siebie zarejestrowane. No i oczywiście multum informacji będzie w piśmie zwrotnym zawartym do, do syndyka masy upadłości. Docelowo musicie też Państwo pamiętać o tym, że banki są zobowią-, zobowiązane do tego, aby zawiadomić syndyka masy upadłości o tym, że jest w danym, w da-, w danym banku prowadzony jakiś rachunek bankowy dla, dla upadłego, a także jakiej wysokości środki wówczas na tych rachunkach się znajdują. Więc z góry Państwa uczulam, jeżeli macie zamiar ukrywać jakiś majątek, no to prawdopodobnie istnieje duża szansa, że ten, ten majątek i tak będzie odnaleziony i niejednokrotnie jest to, mija się to z celem, ponieważ konsekwencje mogą być naprawdę bardzo daleko idące i umorzeniu, i umorzenie postępowania upadłościowego to jest tak naprawdę chyba najmniej w tym przypadku szkodliwy wariant.